Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na konferencji Konfederacji. Ze mną jest Marcin Sypniewski, sekretarz Konfederacji. Ja nazywam się Witold Tumanowicz z Rady Liderów Konfederacji. Dzisiaj mówimy o kolejnej fanaberii ekoterrorystów. Mianowicie dwudziestego czwartego maja zacznie obowiązywać zakaz wprowadzania do obrotu jednorazówek plastikowych. Jest to implementacja dyrektywy Unii Europejskiej, na którą zgodził się rząd PiSu i Solidarnej Polski. Ustawę wprowadzającą te ograniczenia wprowadzała egzotyczna koalicja właśnie PiSu, Suwerennej Polski i Lewicy. Nawet P S L, nawet przedstawiciele P S L-u, jak pan poseł Kosiniak-Kamysz, także poparł te, te rozwiązania. Jest to kolejny etap utrudniania życia Polakom. Każdy z nas wie, że jest to nie dość, że niepraktyczne używanie tego typu zmian, jak choćby papierowe słomki. Każdy doświadczał sytuacji rozmiękczania tychże, a jeszcze dodatkowo miał do czynienia z sytuacją, w której na przykład w restauracji czy kinie do, do papierowej słomki była dodatkowo dokładana plastikowa nakładka. Nie dość, że jest to kompletnie niepraktyczne, nie dość, że jest to utrudnianie życia Polakom, to przede wszystkim spowoduje ogromne koszty dla konsumentów, dla producentów, tylko i wyłącznie w imię ideologicznej fanaberii e, Morawieckiego, von der Leyen, Ziobry, wszystkich tych, którzy chcą się tutaj wybić w tym zakresie. Powiedzmy sobie szczerze, dość tego ekoterroryzmu, dość tego absurdu, a więcej o kosztach powie Marcin Sypniewski.
Szanowni Państwo, już dzisiaj Polacy ponoszą ogromne koszty narzucone przez fanatyków, przez szaleńców, ekoszaleńców z Brukseli. Dzisiaj sam podatek od plastiku pobierany przez Unię Europejską kosztuje nas około dwóch miliardów złotych. Natomiast ta nowa regulacja, o której dzisiaj mówimy, to kolejny miliard złotych i koszt tego poniosą producenci, przy czym oczywiście przerzucą te koszty na konsumentów. Regulacja wprowadza bardzo duże kary, nawet do stu tysięcy złotych, czyli będą bardzo surowo kontrolowane, kontrolowane przestrzeganie tych przepisów. Za tą ekologię zapłaci zarówno producent, jak i konsument, dlatego że do każdego opakowania, na przykład na warzywa, na warzywa zostanie dodana złotówka. Oczywiście to jest maksymalnie złotówka, natomiast to będzie dodatkowy koszt, który poniesie producent. Tutaj taki przykład. Wyobraźmy sobie mały bar, który sprzedaje dania na wynos i wówczas należy doliczyć do złotówki do pojemnika na zupę, do złotówki do pojemnika na drugie danie. Później trzeba te opłaty wpisać do specjalnej ewidencji i przekazać je na rachunek samorządu województwa, który dzieli się tym z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska. I do tego jeszcze trzeba wydać klientowi drewniane sztućce, które są też droższe niż te stosowane do dzisiaj, i opłatę od reklamówki naliczyć, bo to już wcześniej zostało wprowadzone. I dodatkowo jeszcze ten właściciel baru musi znaleźć u siebie miejsce i przygotować biodegradowalne pojemniki i zapytać klienta, czy z nich czasami nie chce skorzystać. Za to też będą kary, jeżeli tego nie zrobi, też będzie chodzić inspekcja i naliczać kary. I tak będzie to wyglądało od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Będzie to znacznie bardziej skomplikowane i będzie droższe i dla producenta, i dla właścicieli barów, restauracji, i dla nas, dla konsumentów. I koszty tej ochrony klimatu, od której tak naprawdę niewiele zależy, bo przecież Unia Europejska to jest jakiś promil w skali świata, jeżeli walczymy z klimatem i zanieczy- walczymy o ochronę klimatu i z zanieczyszczeniem środowiska, to Unia Europejska czy zacznie wprowadzać jakieś nowe regulacje, czy nie, od tego tak naprawdę niewiele zależy, bo nikt przecież nie narzuca Chińczykom czy innym krajom, które mają znacznie większy wpływ na pogorszenie stanu środowiska, nikt od nich nie żąda wprowadzania takich regulacji. Wprowadza się jedynie w Unii Europejskiej i my bohatersko walczymy w obronie klimatu, mimo że od tej naszej walki tak naprawdę nic nie zależy, a ponosimy koszty. I my jako Konfederacja mówimy konsekwentnie nie dla tej szaleńczej polityki klimatycznej z Brukseli na koszt polskiego polityka i mówimy na, na, na koszt polskiego podatnika i mówimy nie tej koalicji ekologicznych szaleńców, bo wprowadzenie tych regulacji poparła Suwerenna Polska, poparł PiS i poparła Lewica.
Podatnika.
To jest koalicja ekologicznych szaleńców, przez których płacimy drożej i przez których mamy życie bardziej skomplikowane, a Konfederacja jak zawsze jest za ochroną środowiska, ale na rozsądnych zasadach, bez ponoszenia kosztów i bez komplikowania życia obywateli.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.